Zbuduj z nami swoją młodość. I załóż K S M w swojej parafii. Bo K S M to
Radość!
Szczęście. Poszerzanie moich horyzontów.
Dobra zabawa.
To wspaniali ludzie.
To satysfakcja z pomagania innym.
Rodzina.
Szkoła relacji z innymi. Żywe oblicze Boga.
Wspólnie spędzony czas.
I miłość.
K S M jest fajny. Po prostu.
K S M! Kształtuj swoją młodość! Chcesz do nas dołączyć, ale jeszcze nie wiesz jak? Zaproś grupę desantową do swojej parafii. K S M. Kształtuj swoją młodość.
Glorious, shout it out and glorious, make it louder, Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. God, you are glorious. My God, you reign forever and ever. How great your name. Your love remains forever and ever. You stay the same. Shout it out, come on. So shout it out, shout it out. If you know he's good, sing it out, sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious. So come on, say glorious.
Shout it out and hey, make it loud. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious.
Znajdź nas na Facebooku i stronie internetowej.